Witam Państwa, wszystkich Państwa bardzo serdecznie na obronie pracy magisterskiej pana Jana Waligórskiego, pracy zatytułowanej Umysł ucieleśniony, ale w którym ciele? Analiza wirtualnego ucieleśnienia. No to w takim razie przejdźmy bezzwłocznie do prezentacji pana magistranta. Bardzo proszę, oddaję panu głos.
Bardzo dziękuję. A więc przejdę do omówienia mojej pracy magisterskiej zatytułowanej Umysł ucieleśniony, ale w którym ciele? Analiza wirtualnego ucieleśnienia. Moja praca zakładała cztery główne cele badawcze. Była to analiza procesu konstytuowania się podmiotu ucieleśnionego w kontekście wykorzystania technologii VR, Virtual Reality, analiza ucieleśnionego poznania w VR-ze, analiza relacji pomiędzy użytkownikiem i jego cyberciałem w VR-ze, analiza ucieleśnienia umysłu w cyberciele w VR-ze. W tym celu wykorzystałem taką metodę. Centralnym obiektem badań jest dla mnie podmiot ucieleśniony, przy czym uwzględniam trzy równoważne sposoby jego opisu. Po pierwsze, pierwszoosobowy sposób opisu fenomenologicznego i naturalizującego opisy neuronaukowy i empiryczny. Przy czym przyjmuję koncepcję obustronnych uwarunkowań autorstwa Francisco Vareli, która zakłada, że opis pierwszoosobowy i trzecioosobowy mogą się wzajemnie uzupełniać i są względem siebie równoważne. Swoje analizy teoretyczne osadziłem w ramach koncepcji związanych z poznaniem ucieleśnionym, w szczególności koncepcji kognitywistycznych, i swoją analizę fenomenologiczną uzupełniałem obszernym przeglądem literatury. Moja praca badawcza podzielona jest na cztery rozdziały, które poprzedzone były wstępem i opisem metody badawczej. W pierwszym rozdziale skupiłem się na opisie historycznym analizy relacji pomiędzy użytkownikiem i jego cyfrową reprezentacją na ekranie komputera. Ten rozdział ma dla mnie walor przede wszystkim komparatystyczny i korzystam z niego, żeby porównać zmieniającą się relację pomiędzy użytkownikiem i jego cyberciałem w kontekście wykorzystania technologii VR.
W gwoli ścisłości przez określenie technologia VR rozumiem takie gogle, jak mamy założone dzisiaj na głowie, a więc urządzenia head-mounted display, które umożliwiają stereoskopową wizję głębi w imersyjnym środowisku cyfrowo wygenerowanym komputerowo. W drugim rozdziale rozpoczynam od analizy badań wchodzących w obręb paradygmatu iluzji gumowej ręki w celu opisania procesu konstytuowania się poczucia własności ciała w umyśle podmiotu, jak i procesu inkorporacji protetycznej części ciała w obręb reprezentacji cielesnej podmiotu. I to wykorzystuję w ramach drugiego podrozdziału, w którym opisuję zjawisko wirtualnego ucieleśnienia. Jest to centralne zjawisko, centralny obiekt moich badań w ramach tej pracy magisterskiej. Jest ono podobne do iluzji gumowej ręki i polega na tym, że w momencie, kiedy użytkownik percypuje przez gogle VR swoje wirtualne ciało w odpowiednich warunkach, to doświadcza poczucia jego własności i sprawczości. Dzieje się to za sprawą zapewnienia odpowiedniej synchronizacji między modalnością kinetyczną i wzrokową. A więc w momencie, kiedy poruszam swoim ciałem wirtualnym, obserwuję, że porusza się moje ciało, znaczy w momencie, kiedy poruszam swoim ciałem fizycznym, obserwuję przez gogle, że porusza się moje ciało wirtualne w tym samym momencie i doświadczam zjawiska wirtualnego ucieleśnienia. W dalszej części tego rozdziału wzbogacam ten opis o analizę fenomenologiczną. Stwierdzam na łamach tego rozdziału, że agent ucieleśniony w cyberciele może doświadczać swojego cyberciała nie tylko jako przedmiot doświadczenia, ale również jako podmiot doświadczenia i rozumiem przez to to, że cyberciało stanowi pierwotny sposób rozumienia wirtualnego świata, jak i jest sposobem posiadania tego świata. A mówiąc konkretniej, na przykład cyberciało w relacji do świata określa pierwotne afordancje w tym świecie, możliwości mojego działania, ale również definiuje charakter mojej percepcji, jakości tej percepcji i możliwości mojego poznania w środowisku wirtualnym. Następnie zwracam uwagę, że ciało jest, mówiąc językiem Husserla, moim nullpunkt, jest warunkiem percepcji przestrzeni. Odbywa się to również za sprawą tego, że ruch sam w sobie jest konieczny do postrzegania przestrzennego. W dalszej części dochodzę do wniosku, że konsolidacja doświadczeń cielesnych, tych afektywnych i nieświadomych, związanych z zjawiskiem wirtualnego ucieleśnienia, ich konsolidacja z doświadczeniami psychicznymi, kognitywnymi i świadomymi, a więc przede wszystkim tymi, które dotyczą procesów tożsamościowych, dokonuje transformacji podmiotów w spójny system ja w wirtualnym świecie. Na samym końcu zauważam, że tak samo jak w przypadku naszego doświadczenia w świecie fizycznym, cyberciało znika z percepcji, przestaje być przedmiotem percepcji, jednak ciągle pozostaje widoczne w świecie. Świat zawsze zwraca się w kierunku mojego cyberciała, określając względem niego możliwości działania. W rozdziale trzecim mojej pracy zwracam uwagę na ucieleśniony charakter poznania w wirtualnym środowisku, ale również to, jak bardzo umysł podmiotu może być pod wpływem wirtualnego ucieleśnienia w cyfrowym cyberciele. Zwracam uwagę również na to, że cyberciało może zostać inkorporowane w obręb obrazu ciała, a nie tylko schematu ciała. I przytaczam tutaj szereg eksperymentów z zakresu psychologii. Przytoczę wyniki chociażby kilku z nich. Na przykład Banakow i inni w 2013 roku na podstawie swoich badań stwierdzili, że wirtualne ucieleśnienie w cyberciele dziecka wpływa na bardziej dziecięce zachowania badanych. Tak samo wirtualne ucieleśnienie może wpływać na sposób gry na bębnach. Według Kilteni i ich zespołu to są badania z 2013 roku. Tak samo wirtualne ucieleśnienie w cyberciele przypominającym Alberta Einsteina może wpływać na uzyskiwanie lepszych wyników na testach zdolności kognitywnych przez badanych. I w ramach tego rozdziału również zwracam uwagę na analizę różnych ram modeli próbujących wyjaśnić te zjawiska. Podchodzę do nich w sposób krytyczny i opisuję funkcjonowanie neuronalnej macierzy cielesnej. Następnie w ostatnim podrozdziale rozdziału trzeciego zwracam uwagę nie tyle na to, jak bardzo umysł jest ucieleśniony w cyberciele, ale jak bardzo samo cyberciało jest nasycone umysłowością. Analizuję tutaj przede wszystkim moją relację z innym, odwołuję się do komunikacji niewerbalnej w VR-ze i do zjawiska ucieleśnienia społecznego. Odwołując się do koncepcji fenomenologicznych i kognitywistycznych, dokonuję analizy obecności innego w VR-ze. Stwierdzam, że inny jest obecny przede mną swoim cyberciałem, które jest nieustannie nasycone jego umysłowością, jest nieustanną ekspresją jego umysłowości. Nie jest tak, jak w przypadku awatara na desktopie, że inny pozostaje skryty za swoim awatarem. W podsumowaniu stwierdzam, że w momencie doświadczenia zjawiska wirtualnego ucieleśnienia przez agenta, jego umysł może być tymczasowo ucieleśniony w ciele hybrydycznym, na które składają się właściwości ciała fizycznego i ciała wirtualnego. Cyberciało, rozumiem przez to to, że cyberciało może wpływać na funkcjonowanie behawioralne i kognitywne podmiotu, tak jak chociażby w przytoczonych badaniach, jak i to, że poznanie agenta jest ucieleśnione przez właściwości cyberciała konkretne i usytuowanie w konkretnym środowisku wirtualnym, które jest projektowane wokół tego cyberciała.
W mojej pracy magisterskiej zwracam również uwagę na niewystarczalność pojęcia awatar i klasycznej koncepcji awataryzmu na gruncie wykorzystania technologii VR. O ile pojęcie awatara zakłada znaczącą odrębność względem bytu, który reprezentuje, względem człowieka, jak i to, że to człowiek posiada sprawczość, a awatar jest jedynie cieniem tej sprawczości. Zwracam uwagę, że w kontekście VR-owym nie jest możliwe zachowanie odrębności wobec cyberciała i mam przez to na myśli zarówno aspekt doświadczenia, jak i samej ekspresji umysłowości. Zwracam uwagę na to, że rola cyberciała w kontekście VR-owym nie ogranicza się jedynie do reprezentacji użytkownika, a cyberciało jest aktywne w doświadczeniu świata wirtualnego, które konstytuuje i również wpływa na zachowania myśli, przekonania, postawy i intencje podmiotu w nim ucieleśnionego, podmiotu, który doświadcza wirtualnego ucieleśnienia. I konkluduję całą swoją pracę magisterską takim stwierdzeniem, że cyberciało jest nieodłącznie nasycone umysłowością, a umysł cybercielesnością. Oto bibliografia, którą wykorzystałem do przygotowania tej prezentacji. I to tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. W takim razie przejdźmy do kolejnej części obrony magisterskiej, czyli do pytań zadawanych przez komisję. Tradycyjnie zaczynamy od pytania recenzenta. Bardzo proszę, panie doktorze.
Panie Janie, bardzo dziękuję za prezentację. Praca była niezwykle interesująca, ciekawa. Tutaj poruszył Pan wiele istotnych kwestii związanych właśnie. Słychać? Słychać mnie, czy jest jakiś problem?
Słyszę wszystko bardzo dobrze.
Od MB. Od MB się głos, ale pewnie już jest wyłączony.
Dobrze, więc od razu może przejdę do pytania. Więc w jaki sposób widziałby Pan możliwość włączenia emocji w kontekście warunków mocnego ucieleśnienia wirtualnego, które przedstawił Pan w pracy?
Dziękuję za pytanie. Tak, tutaj tylko wspomnę, bo nie było na to miejsca w samej prezentacji, że wprowadzam takie rozróżnienie na silne i słabe wirtualne ucieleśnienie. O ile słabe wirtualne ucieleśnienie wymaga synchronizacji między modalnościami co najmniej dwoma, zazwyczaj jest to właśnie modalność kinetyczna i wzrokowa, o tyle silne ucieleśnienie wymaga dodatkowej synchronizacji między modalnością dotykową. Jest to możliwe przy wykorzystaniu technologii haptycznej lub w warunkach laboratoryjnych. I przechodząc do odpowiedzi na samo pytanie, jest to kwestia niezwykle złożona. Większość kwestii, które dotyczą emocji. Podzielę to na dwie kwestie. Po pierwsze, samo wirtualne ucieleśnienie w silnym wariancie istotnie wpływa na emocje odczuwane przez badanych. Są badania Slatera przede wszystkim z 2017 roku, które pokazują, że silne ucieleśnienie może niwelować chociażby lęk przed śmiercią w przypadku, gdy podmiot jest ucieleśniony w ciele, a patrzy na nie z perspektywy trzecioosobowej. Są również badania, które pokazują istotność efektu silnego wirtualnego ucieleśnienia na intensyfikację emocji w przypadku, gdy doświadczamy swojego cyberciała z perspektywy pierwszoosobowej. Natomiast jeżeli chodzi o emocje jako warunek, który miałaby modulować siłę wirtualnego ucieleśnienia, to bezpośrednio takich badań nie ma. Natomiast no, chociażby mogę się odnieść do badań, które dotyczą osób z zaburzeniami anorektycznymi, które posiadają negatywne emocje względem swojego ciała i w żaden sposób nie utrudnia to zaistnienia silnego wirtualnego ucieleśnienia, który bywa wykorzystywany coraz częściej w terapii. A więc no, patrząc na sam model zaistnienia wirtualnego ucieleśnienia, to, że jest ono konstytuowane przez zarówno procesy oddolne, jak i odgórne, to jak najbardziej emocje mogłyby wpływać na siłę doświadczonego wirtualnego ucieleśnienia. No natomiast na ten moment brakuje nam badań, które badałyby stricte ten aspekt.
Bardzo dziękuję za tą odpowiedź.
Dziękuję bardzo. Teraz bardzo proszę pana promotora o zadanie pytania.
Moje pytanie dotyczy filozofii awataryzmu, ale dokładniej może erytropoetynie byś nawiązał koncepcję cyberciała, którą wprowadzasz w swojej pracy w kontekście właśnie awataryzmu, powiązał z jakąś teorią filozoficzną, taką, w której wyraża się to jako na przykład geneza dla problematyki właśnie takiej teleobecności, o jakiej piszesz w kontekście cyberciała.
Dobrze, dziękuję za pytanie. Przepraszam, jeżeli w tle byłby słyszalny mój pies. Dobrze, przechodzę do odpowiedzi na pytanie. Różnica między takim tradycyjnym ujęciem koncepcji awataryzmu dotyczącym awatara percypowanego na ekranie jako odrębny byt, a koncepcją cyberciała doświadczanego w kontekście technologii VR, wydaje mi się, że to jest różnica przypominająca różnicę pomiędzy podejściem do ciała, które prezentuje Platon, Kartezjusz, a więc podejścia do ciała traktującego je jako instrument podmiotu, a w kontekście cyberciała to byłoby podejście bliższe perspektywie chociażby Merleau-Ponty'ego, który zwraca uwagę na nieodłączny charakter ciała, na tożsamościowy charakter ciała, który zwraca uwagę na to, że całe poznanie jest ucieleśnione i że to ciało jest warunkiem poznania świata. Również zwraca uwagę Merleau-Ponty chociażby na to, że samo ciało posiada sprawczość i jest aktywne ciągle w percepcji, którą definiuje swoimi właściwościami. Nie wiem, czy taka odpowiedź jest wystarczająca, czy jeszcze mam ją pogłębić.
Dziękuję. No generalnie te nawiązania filozoficzne miały miejsce, także jest w porządku. Także dziękuję za odpowiedź.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jeśli ja bym o coś zapytać, to takie pytanie naiwne może trochę. Po co to wszystko? Gdyby pan zechciał opowiedzieć coś o funkcjach poznawczych wirtualnego ucieleśnienia. Co to wnosi do naszej wiedzy o poznaniu?
Dziękuję za to pytanie. No, z jednej strony samo wirtualne ucieleśnienie jest wykorzystywane w warunkach eksperymentalnych, jest wykorzystywane chociażby w psychologii czy kognitywistyce, w wielu terapiach, chociażby terapiach zaburzeń odżywiania, czy związanych z terapią ekspozycyjną, związaną z różnego rodzaju lękami. Natomiast jeżeli chodzi o samo doświadczenie wirtualnego ucieleśnienia w przypadku wirtualnej rzeczywistości społecznej, w jakiej dzisiaj się znajdujemy, no to z pewnością Ciało zapewnia, jakby pełni taką funkcję obecności przed sobą nawzajem. My czujemy, że znajdujemy się w jednym pomieszczeniu właśnie przy użyciu naszych cyberciał i że spotykamy się właśnie tutaj, odczuwamy właśnie zjawisko teleobecności, a więc zapośredniczonej obecności, co w mojej opinii intensyfikuje właśnie wirtualne ucieleśnienie. Jeżeli miałbym się jeszcze odnieść do tego pytania, to zwróciłbym uwagę, że samo wirtualne ucieleśnienie z perspektywy kognitywistyki może nam dużo powiedzieć o samym procesie konstytuowania się poczucia własności ciała w umyśle podmiotu. Jak to się dzieje, że nasze ciało jest naszym ciałem własnym? Jak przebiegają właśnie, jest to też sposób testowania modeli teoretycznych, które dotyczą tego zagadnienia. Więc w ten sposób bym odpowiedział.
Bardzo dziękuję. Czy szanowna komisja ma jeszcze jakieś pytania? Nie pytam o to zgromadzonej publiczności, bo obrona magisterska nie przewiduje dyskusji publicznej, ale komisja może zadać jeszcze jakieś. Bardzo proszę.
Ja nie mam więcej pytań.
W takim razie dziękuję. Teraz komisja uda się na część niejawną posiedzenia, a więc zapraszam panów na Teamsy. I potem, jak rozumiem, dołączymy z powrotem tutaj do naszego zgromadzenia, gdzie zakomunikuję oficjalnie wynik egzaminu.
Jeśli można, pozwolę sobie dodać, żebyśmy wyłączyli mikrofony w Akademii i pozostali tylko na Teamsie, bo obrady są niejawne.
Tak?
Także w tym momencie klikam na symbol mikrofonu, pozostając zalogowanym. Chyba już jesteśmy. Tak, jesteśmy.
Proszę Państwa, mam nadzieję, że mnie słychać, bo teraz ważna, oficjalna część i ważna informacja. Otóż w imieniu komisji chciałem Pana poinformować, że zdał Pan egzamin magisterski <clears throat> z wynikiem bardzo dobrym. Komisja jednogłośnie uznała, że odpowiedział Pan wyczerpująco na wszystkie zadane przez nas pytania. A więc bardzo Panu gratuluję, gratuluję promotorowi, bardzo dziękuję Panu recenzentowi i to wszystko. I to wszystko. Już zamykam oficjalną część obrony. Bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia.
Dwa słowa. Czy można jeszcze dwa słowa?
Gratuluję promotorowi, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Chciałem tylko podziękować całej komisji, wszystkim zgromadzonym, że mogliśmy się tutaj dzisiaj spotkać. Jest to pierwsza obrona w Polsce w rzeczywistości wirtualnej. Zawsze to jest emocjonujące i pełne, budujące ogromną odpowiedzialność. Dziękuję naszemu magistrantowi, że w ogóle tutaj inicjował to i był w tym bardzo konsekwentny. No a jednak przede wszystkim dziękuję przewodniczącemu komisji, niegdyś dyrektorowi Instytutu Filozofii, profesorowi Michałowi Bohunowi, bo proszę Państwa, zawsze w takich sytuacjach pamiętam jedną rzecz, która mnie po prostu trochę wzruszyła, trochę ścięła z nóg, kiedy wszedłem do dyrektorskiego gabinetu wiele, wiele lat temu, to było chyba z 10 czy 15 lat temu, akurat był laptop dyrektora otwarty, czyli właśnie profesora Bohuna, także można było zobaczyć pulpit i tam na środku leżał kot z Second Life, Behemoth, awatar dyrektorski, który towarzyszył profesorowi no, w tym momencie cały czas podczas sprawowania urzędu i pracy naukowej. Także to jest kontynuacja, to jest pewna droga, my w zasadzie nawet sami do końca pewnie nie wiemy, gdzie tu jest taki, dochodzimy do horyzontu, prawda, ale to jest taka kontynuacja, że trzeba iść dalej. Tutaj Michał Bohun, profesor, nasz dyrektor, przed lat był bardzo konsekwentny i pomocny w tych sprawach i to się znowu wydarzyło. Bardzo Ci, Michale, dziękuję, naprawdę kłaniam się nisko. Dziękuję wszystkim, Erytro, gratuluję wszystkiego najlepszego i realizuj swoje cele naukowe w przyszłości. Oby się to wszystko dla Ciebie wydarzało z jak najlepszym skutkiem. Dziękuję wszystkim, że mogliśmy to dzisiaj zrealizować.
Bardzo dziękuję.